Mam nadzieję, że wszyscy doskonale pamiętacie, że miłościwie nam panujący rząd uwielbia niskie podatki. I dlatego wprowadza nam kolejny podatek, tym razem bankowy. Czy to oznacza, że banki będą płacić większe podatki i będą miały mniej zysków? Oczywiście, że nie. To znaczy, że ty będziesz płacił więcej za swój kredyt. Jeżeli ja jako przedsiębiorca potrzebuję dziesięć tysięcy, żeby wyżywić moją rodzinę, opłacić rachunki, zapłacić za czynsz, za wodę i tak dalej. Żeby na to wszystko zarobić, muszę zrobić obrót na poziomie trzydziestu tysięcy, z czego zostaje dla mnie dziesięć i za tą dychę mogę żyć na satysfakcjonującym mnie poziomie, to jeżeli rząd nakłada na mnie podatek, załóżmy, żeby się prosto liczyło pięcioprocentowy, to moje koszty prowadzenia działalności wzrastają, ponieważ z dziesięciu tysięcy, które ja potrzebuję na życie na satysfakcjonującym mnie poziomie, rząd mi te pięć procent zabiera. Jeżeli to jest pięć procent od dochodu, to mój miesięczny budżet kurczy się o pięćset złotych. W związku z czym, co ja robię? Albo sprzedaję więcej, albo podnoszę ceny. I w sytuacji, kiedy sprzedaję żywność, może się to skończyć tym, że mniej klientów będzie mnie odwiedzać. Albo poziom mojego życia spadnie. Albo uda się to jakoś spiąć, ale wtedy wy będziecie mieć mniej w portfelach, bo będziecie więcej zostawiać u mnie. I to nie znaczy, że mi będzie więcej zostawać, to znaczy, że państwo będzie więcej dostawać. Jak myślicie? Kiedy banki dostały po twarzy kolejnym podatkiem, to kto go zapłaci? Bank czy wy? Zostaw lajka i obserwuj. Do następnego.